Dzień dobry. Masa? Nie, redukcja. <laughs> Redukcja dzień chyba piąty. W każdym razie szybka nagrywka, tylko śniadanko Wam pokazuję i się zmywam, bo jest już w pół do prawie. Muszę zjeść i na 7 być na siłce. Także tak to wygląda. 100 gramów węgli, 50 gramów białka, 15 gramów tłuszczy i lecimy na siłkę. Dobra, teraz trochę więcej, bo rano byłem zabiegany, więc pasuje coś się wypowiedzieć. Słuchajcie, dzisiaj jest 4 bodajże stycznia, to jest czwartek, o ile się nie mylę, chyba czwartek, dokładnie tak. No i dzisiaj mamy ostatni dzień w ciągu tygodnia, nie licząc weekendu oczywiście, treningowym, czyli plecy. Dzień średni, bo jak wiecie, ja teraz dzień wysoki, albo nie wiecie, chyba nie wiecie o tym, bo ja Wam chyba nie mówiłem, jak wygląda moja dieta, także może dzisiaj Wam zaraz powiem. Teraz dzień wysoki jest już tylko i wyłącznie raz w tygodniu. Jest to wciąż 920 gramów węglowodanów, natomiast wcześniej miałem w każdy dzień push, czyli normalnie miałbym w środę i w niedzielę dzień wysoki, a teraz mam tylko w niedzielę dzień wysoki, czyli raz w tygodniu. Jeżeli chodzi o kwestię różnic między poprzednią a aktualną dietą, to w dzień treningowy jest to 200 gramów węglowodanów, 85 gramów tłuszczy i 300 gramów, jeszcze raz, w dzień nietreningowy jest to 200 gramów węglowodanów, 85 gramów tłuszczy i 300 gramów białka. Liczone oczywiście tylko i wyłącznie z produktów, czyli nie liczę tłuszczy, białek pochodzenia na przykład roślinnego, czyli na przykład z płatków owsianych, czy z jakiegoś makaronu, czy z ryżu. Tak samo ze wszystkimi produktami, czyli węglowodany liczę tylko z ryżu, tłuszcze liczę tylko z tłuszczy, a białka liczę tylko z produktów białkowych. Idąc dalej, mamy dzień średni, który jest w każdy dzień treningowy oprócz dnia push z naciskiem na klatkę. Jest to 520 gramów węglowodanów, 35 gramów tłuszczy i 300 gramów białka. I w dzień wysoki, który jest raz w tygodniu, jest to 920 gramów węglowodanów, 300 gramów białka i 10 gramów tłuszczy. Cardio jest to 6 razy 30 minut w ciągu tygodnia. Kroków jest na ten moment 9000, czyli jak widzicie nie jest to jakiś drastyczny przeskok, ale w zupełności wystarczający do tego, żeby, myślę, jakoś tam powolutku się w okres redukcyjny wkręcać. Mówię powolutku, dlatego że dzisiaj waga pokazała znowu 123 kg, czyli to taką samą wagę, jaka była na początku redukcji. Ale Ja już to mówiłem, że u mnie to jest niestety normalne zupełnie, że na początku tych redukcji ta waga nie do końca fajnie spada. Ja nawet jak do Lukiego się zgłosiłem, to już byłem niby na takiej pseudoredukcji, a mimo to ta waga wcale nie chciała jakoś mocno uciekać. Ona się dość mocno trzymała i dopiero później, jak to wszystko się rozkręciło i ruszyło, to leciało to naprawdę mega szybko. Zresztą kto chce zobaczyć, a nie, to chyba nie, tego wam nie pokazywałem. Chyba nie jednak, chyba tego nie ma w filmie podsumowaniu masy. W każdym razie no, nie jest to u mnie takie bardzo liniowe i u większości osób niestety liniowe nie jest. Także jeżeli jest teraz jakaś osoba, która razem ze mną redukuje, to mam nadzieję, że ten film w jakiś sposób też uświadomi brak liniowości redukcyjnej u większości osób, bo to jest bardzo częste, że ktoś zaczyna redukować i widzi, że na przykład po pierwszym tygodniu mu super dużo wagi nie spadło, więc zaczyna drastyczne cięcia robić i okazuje się, że jest w trzecim tygodniu redukcji i już ma wszystko tak poobcinane, że w zasadzie to głoduje. A to nie jest żadna metoda, zwłaszcza jeżeli jesteście po długotrwałym okresie masowym, gdzie budowaliście tą masę ciężko, nabieraliście te kilogramy, no to chcemy oczywiście zachować tych kilogramów jak najwięcej i redukowanie na łeb, na szyję byle szybciej to nie jest absolutnie żadna metoda. Także polecam do tego, żeby być cierpliwym, żeby być konsekwentnym, żeby robić i stosować się do swoich zaleceń codziennie i skrupulatnie, po prostu czekać i dać czas organizmowi do tego, żeby się do pewnych kwestii zaadaptował, pewne kwestie mógł po prostu pchnąć do przodu i to jest w zasadzie tyle. Także ja zabieram się za swój posiłek, czyli jest to 50 gramów ryżu, 100 gramów brokuła, 250 gramów mięsa z kurczaka i takie posiłki mam jeszcze dwa, w sensie ten i jeszcze kolejny, a następnie posiłek przedtreningowy, który Wam pewnie też pokażę, bo pokazuję za każdym razem. W zasadzie nie wiem, czemu ten posiłek przedtreningowy pokazuję za każdym razem, jak on za każdym razem jest taki sam, ale jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że to jest jakiś taki dobre intro zawsze do materiału z treningu, także tak. Zabieram się za jedzonko, póki jeszcze jakoś to jest ciepłe, mam nadzieję przynajmniej, bo przed chwilą wyciągnąłem wszystko z rice cookera prosto ryż, mięso z patelni, które zrobiła Sylwia, jak mnie nie było na szczęście, i brokuł, który jest niestety zimny, ale no nie można mieć wszystkiego ciepłego. Znaczy można mieć, ale jak się podgrzeje. Ja jestem zbyt leniwy, żeby podgrzać, więc zakładam, że nie można po prostu. Dobra, zabieram się za jedzenie i słyszymy się w posiłku przedtreningowym. Dobra, szybka dogrywa przedtreningowa, bo dużo osób się pyta o ten sos. To jest sos, którego używam. Jakiś najzwyklejszy sos po prostu słodko-kwaśny. To nie jest żaden sos słodko-kwaśny, który ja robię, czy coś takiego. Zapomnijcie, <laughs> że ja bym coś zrobił. No gdzie?
Do tego olej makadamia i tak to wygląda. Ja się tam nie przejmuję, mówiłem już to kiedyś, że ja tam mam wywalone na te parę gramów cukru, zwłaszcza, że tylko jem to do około treningowych posiłków, więc nie mam z tym problemu, a jest to posiłek, który po prostu bardzo dobrze mi wchodzi, smakuje i to jest mój ulubiony posiłek na teraz. Tak samo jak posiłek jest przedtreningowy, jak i potreningowy. Tutaj jest 125 gramów ryżu, 100 gramów tego sosu kwaśnego, 10 gramów oleju makadamia i 250 gramów piersi z kurczaka. Widzimy się na sali treningowej. Słuchajcie, wychodzę właśnie z treningu. Nie będę ukrywał. Zresztą jak widzicie, nic nie nagrałem. Miałem dzisiaj chyba, no nie wiem, jakieś mega. Nie mówię, że najgorszy trening w roku, ale sobie uświadomiłem, że jest czwarty chyba dzień roku, więc no zdecydowanie to był najgorszy dzień w tym roku. Generalnie nie wiem, jakiegoś takiego dzisiaj. Dzisiaj jest jakoś ciężko i psychicznie, i fizycznie, więc po prostu nie nagrywałem dzisiaj treningu, bo potrzebowałem znacznie więcej skupienia, znacznie więcej jakiegoś takiego fokusu. Potrzebowałem słuchawki wsadzić w ucho, a miałem słuchawki niestety takie na kablu, bo oczywiście przed samym wyjściem się okazało, że sobie nie naładowałem swoich słuchawek, tych bezprzewodowych. No i generalnie no nie jest mój dzień. Zresztą sam trening był raczej słaby, tak oceniając takie mocne 4 na 10 bym powiedział. Ale cóż no, słuchajcie, takie dni też się zdarzają. Nie ma co się oszukiwać. Specjalnie nagrywam wam teraz ten materiał, bo tak sobie przestudiowałem w głowie oczywiście, no przecież nie oglądałem wszystkich filmów, ten cały okres masowy. To był naprawdę dobry czas. Miałem naprawdę bardzo mało takich dni, w których jakoś mi się nie chciało, czy też miałem jakiegoś takiego właśnie <laughs> mentalnego doła. Ale no i właśnie przez to mam wrażenie, że się zbudowała taka narracja, że jestem jakimś kurwa nieśmiertelnikiem, czy coś takiego. I wiecie, jakimś treningowym guru. Pewnie są takie osoby. Ja do nich nie należę. W kurwę często mi się nie chce iść na trening. Mega często mi się nie chce robić rado cardio. Ja nie jestem z tych osób, co uwielbiają cardio, bo wiem, że są takie osoby, które lubią to. Ja do nich nie należę. Nienawidzę robić cardio, ale robię je praktycznie codziennie. Od 10 lat przeszło, bo mam cel. Mam cel, mam konkretne założenia, do których dążę i uważam, że jest to ważniejsze niż niechęć. Dzisiaj też miałem ochotę i pierdolnąć wszystkim wyjść z tego treningu i generalnie temat olać, ale To jest trochę tak, jak zawsze to sobie w głowie powtarzam, jak Dorian Yates mówił, że jak raz odpuścisz, to później ci będzie odpuścić łatwiej za każdym kolejnym razem. Dlatego uważam, że to hasło takie zbawienne, zapierdalać trzeba. Słuchajcie, to nie jest odnośnik do tego, że trzeba się urodzić jakimś mistrzem samodyscypliny albo, nie wiem, mieć jakiś wybitny element w sobie, który, nie wiem, jakby powoduje, że nie macie gorszych dni czy coś takiego. Bo ja nie wiem, czy tacy ludzie w ogóle istnieją. Ja wiem, że w social mediach to co drugi taki kurwa jest, że jest Bogiem, mistrzem świata i generalnie to nie ma złych dni. Ale w rzeczywistości tak nie jest. I to zapierdalać trzeba, które kiedyś sobie wymyśliłem, to jest taki odnośnik do tego, że nie jakby pomimo, o tak, może tak powiem, pomimo tych złych dni i tego, że one się zdarzają, to powinniśmy zapierdalać, bo tego typu właśnie kiepskie dni, takie dni, które powodują, że stwierdzamy, że w ogóle czy to kurwa ma sens, wszystko, to są dni idealnie budujące nasz charakter i determinujące to, czy całokształt naszego planu się powiedzie. Więc zachęcam wszystkich do tego, żeby budować sobie taką siłę nie człowieka, który zawsze ma determinację i jakąś motywację, bo to jest mocne hasło, bo tego nie ma nikt, podejrzewam. Tylko człowieka, który pomimo tego, że nie ma w sobie tej determinacji, czy nie ma tej motywacji, jest w stanie po prostu zapierdalać. Bo o to generalnie chodzi i cały temat się kręci wokół tego, żeby właśnie wstać, jak jest kurewsko zimno wokół, a kołdra jest ciepła, żeby zebrać swoją dupę, wsiąść na ten rowerek, który jebie już potem, bo kręcicie na nim cardio od 10 lat. Mój nie jebie, bo mam żonę, która mi myje ten rowerek, ale gdybym jej nie miał, to <laughs> pewnie by jebał. No i generalnie zrobić swoje. I tego Wam życzę, żebyście codziennie w tym 2024 roku znajdowali siłę do zapierdalania, bo zapierdalać trzeba. Taka sytuacja, słuchajcie. Moczę nóżki, bo odpadają mi nogi dzisiaj. Od kroków, od wszystkiego. <laughs> Trzeba się zrelaksować. Także sól Epsom i moczenie nóg. Jacuzzi, level bieda. Patrzcie, jakie mam włosy.
Jak jakiś prawdziwy amerykański fit influencer. Słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Jest godzina 21:07, zatem to jest mój ostatni posiłek. Mam tutaj 250 gramów piersi z kurczaka, 50 gramów ryżu, 10 gramów oleju makadamia i 100 gramów warzyw, takiego miksu papryki i cukinii. No i to jest tyle na dzisiaj, tak naprawdę. Nie mam co się produkować więcej, bo dzisiejszy dzień chcę skończyć jak najszybciej i wstać jutro z lepszym nastawieniem i robić swoje. To jest mój plan na dzisiaj, moje założenie, także staram się to realizować. Tak to wygląda. Tak to wygląda, czyli tak jak mówiłem, no, 100 gramów takich warzywek, 50 ryżu i 250 mięcha plus oliwa. Także tyle. Widzimy się jutro o godzinie 18:12. Dziękuję bardzo za wszelkiego rodzaju subskrypcje, komentarze, udostępnienia, bo przebiliśmy 11 tysięcy, także lecimy dalej. No, przynajmniej fajnie by było, chciałbym w tym roku podwoić te 10 tysięcy, które udało się w zeszłym, więc 20 to jest minimum na ten rok i zapierdalamy do tego, bo czemu nie. Także dziękuję jeszcze raz i widzimy się jutro o 18:12. Do zobaczenia.